Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, co tu dzisiaj przyjechało do nas, do warsztatu. Taka trójeczka F34 z silnikiem B47. Napęd na 4 koła, ale słuchajcie, taka trochę nietypowa wersja, bo zobaczcie. Auto jest w manualu, a ma napęd na 4 koła. Bardzo, bardzo rzadka wersja. Zazwyczaj 99,5% samochodów z napędem na 4 koła ma skrzynię automatyczną. A tutaj ktoś sobie tak skonfigurował, że ma manuala i napęd na 4 koła. Ok, ale nie o tym. Auto przyjechało na przegląd. Przegląd już jest zrobiony, słuchajcie. W przeglądzie nie będę mówił, bo już dużo razy o tym mówiłem, więc nie ma chyba sensu kolejny raz się powtarzać. Ale zobaczcie, co tutaj na przeglądzie usłyszałem niepokojącego. Zaraz uruchomię silnik i Wam pokażę, co tutaj hałasuje. Nieźle hałasuje, co? Rzadko się to zdarza, nawet powiedziałbym, że to się w ogóle prawie nie zdarza. Słuchajcie, głośny jest alternator. I to auto nie ma dużego przebiegu w granicach 150 tysięcy, więc generalnie tutaj taka usterka w tym modelu nie występuje prawie nigdy. No ale jak widać, 1 na milion zawsze jest wadliwy, więc dźwięk niepokojący słyszeliście. Zaraz się tutaj dobiorę do niego, do tego alternatora, no i pokażę Wam, jak to wygląda. Coś tu już porozbierałem. Obudowa filtra powietrza zdemontowana, osłona zdemontowana. I zobaczcie, już tutaj alternator widać. Także rozbieram dalej, muszę się do niego dostać, zdjąć pasek i wyjąć go na zewnątrz. No i słuchajcie, chwila minęła. Zobaczcie, alternatora nie ma, jest duża dziura, bo alternator leży już sobie tutaj.
Tak to wygląda. I zobaczcie, bez obciążenia, bez paska jest cicho. A niestety pod obciążeniem słyszeliście. Na oryginał jest montowany Denso. Denso też tutaj sobie wparuje nowe. No i zobaczcie, takie coś. Elegancki, nowiutki. Dlaczego Denso, a nie oryginał? No dlatego, że Denso jest 3 razy tańsze od oryginału, a oryginał kosztuje zaporową kwotę na ten moment, bo ponad 6000. Także nie jest tanio. Ale nic, tak jak mówiłem, to się bardzo, bardzo rzadko psuje. Przebiegi rzędu 200-300 tysięcy nie jest żaden problem, żeby ten alternator zrobił bezawaryjnie. No i słuchajcie, auto poskładane, tak to wygląda po zamontowaniu. Zaraz uruchomię. Zobaczymy, czy jest dobrze. Czy nie ma już tych wszystkich dźwięków niepokojących. No słuchajcie, to jest elegancko. Jest bardzo dobrze. Auto odzyskało sprawność i jest gotowe do jazdy. To wszystko w tym filmiku. Jeśli film Wam się podobał, subskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.